Witajcie, z tej strony Sunny Pete. Będziemy dzisiaj robić sosik Sweet Bonnet. Sos już był robiony przeze mnie na live, z którego zapis niestety nie pozostał. Już nie będziemy tam wracać do tego. Tylko kilka słów organizacyjnych. No tutaj właśnie próbuję jakoś wyklarować sobie formułę. Oczywiście będę bazował na tym, co było robione przez te wszystkie lata na Crazy Home Production. No i też czuję, że po zakończeniu działalności Crazy Home Production to są takie rzeczy, które, nagrania, testy, które no jeszcze czuję, że chciałbym je zakończyć dla własnego tutaj, dla własnej potrzeby po prostu, własnego spokoju, że tak powiem, aby mieć właśnie to poczucie, że doprowadziłem pewne sprawy testowania i pewne jakby spuściznę Crazy Home Production już w tym momencie do końca. Więc co my tu dzisiaj konkretnie mamy? No to już powiedziałem, Sweet Bonnet od firmy Chilli Mash. Sosik słodki, zawierający w składzie mango, papaję, ananasa, ocet cydrowy i nie tylko. Za ostrość odpowiada tu Orange Scotch Bonnet 3%. Jest też imbir, bardzo ciekawy skład. No i wiadomo, że to będzie tutaj głównie nastawione na wrażenia smakowe, a nie jakieś zabójcze, jakąś zabójczą ostrość. Tak to będzie ten test na pewno wyglądał na spokojnie. Ale o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi, żeby znajdować, przynajmniej na działalności Crazy Home Production, teraz też tej mojej solowej, aby znajdować rzeczy jak najsmaczniejsze i przy tym odpowiednio ostre. Ten sosik mam tutaj dzięki uprzejmości papieża ostrości, dziękuję bardzo. Jeszcze zanim oczywiście zacznę go tutaj testować, zapomniałbym, muszę go Wam pokazać. Mam nadzieję, że dobrze widać. Jeszcze nie mam dobrze kadru wycyrklowanego. Tak się to prezentuje. Proszę bardzo, jak widzicie. No już trochę tutaj ujedzony, bo tak jak mówiłem, był już testowany. Konsystencja taka jest. Konsystencja wydaje się być taka bardzo... Tak to wygląda. Konsystencja wydaje się być taka bardzo, no, że będzie lejący się. Lejący się. Jest dosyć gęsty, lejący się. Mi to już powinno nawet jakiś taki gęsty sok owocowy. O, jakiś mocno słodki syrop. Syrop i nuta owocowa mocno się wybija. Po zapachu możemy też wnioskować, że on jest mega słodki będzie. Bardzo słodki. Ten syrop jest taki dosyć nachalny, jakby to miał być taki za słodki syrop wręcz. Więc tutaj no takich ochów, jachów może nie ma, ale że czuć słodycz, to jest dobry znak. No nie może być w sumie przy takim składzie inaczej. Będę testował z nośnika. Wybrałem sobie tortillę, szczerze powiedziawszy, dlatego, że akurat niczego innego nie mam w tym momencie pod ręką. A tutaj ten teścik jest nagrywany bardzo tak z biegu, z marszu. No bo jakby się w końcu za to nie zabiorę, to nigdy z tym bym nie ruszył. Będzie też próba z łyżeczki oczywiście, jak najbardziej. Musi być, jak zawsze. Dobrze, widzimy się za chwileczkę. Okej, jestem tutaj z tą tortillą. Tutaj postaram się Wam zaprezentować nakładanie. Tak to wygląda.
Ło, aż mi poleci. A, poleciało na stół. <laughs> Dobra, to tak po wierzchu tutaj sobie rozprowadzę. Próbujemy. Ostrość jest wyczuwalna. Może dlatego, że na razie nie czuję w ogóle od niego żadnej słodyczy, no ale to prawda tutaj w teście akurat z takiego nośnika może tą słodycz w ogóle zabijać, bo on no, czuje oczywiście składniki z wewnątrz. Nie wiem, czy czuję tą słodycz. Czy to bardziej zapach mi tu zamyla teraz? Nie czuję smaku jego, tego sosu. Troszeczkę potrafi przypalić. Nawet taki pierwszy kontakt, takie mocniejsze przypalenie. Myślałem, że zaskoczony, że będzie nieco mocniejszy niż bym zakładał, ale koniec końców na tyle to się takie jakieś takie szybko te efekty się kończą, że teraz osiada taka przyjemna, nieduża pikantność na języku. No, potrafi całkiem wyraźnie pokazać mocną pikantność, bym to tak skonkretyzował, uśrednił. I smaku nie czuję. No powiem tak, nie czuję smaku. Nie czuję, nie będę się doszukiwał na siłę, się zagłębiał. Słuchajcie, jadę tutaj od razu z łychą, bez żadnej przerwy, no bo nie jest to konieczne w tym wypadku, absolutnie. To co? To chlub! Spróbujmy. Wow. <coughs> Ostrość jak efekt jak od pieprzu bardzo. Ale nie, no nie jest ona jakaś duża, ale kurczę, jestem zaskoczony. Osadza się na gardle, ale muszę wspomnieć o smaku. Taki bardzo cukierkowo-landrynkowy. Była gdzieś tam też świeżość owoców. Tego mango była świeżość wyczuwalna, taka, w której nie była widoczna przesadzona słodkość. Ale tutaj to w smaku, to ja tak czuję, główną pierwszą nutę grają takie akcenty słodkie, bardzo słodkie, wręcz dla mnie takie, wręcz takie za słodkie, takie ulepkowe nieco. Wiecie co, może jeszcze raz. Pół łyżeczki, pół łyżeczki, żeby bardziej, żeby smak wyczuć. Bo kurczę, on mi się podoba generalnie, ale na razie tak jakby narzekał na tę jego właśnie ulepkowość. O, po tej pierwszej łyżeczce już do ostrości jestem przyzwyczajony, już tak na mnie nie działa. To jest dobre. Teraz przy drugiej łyżeczce bardziej się wybiła jakby ta nuta właśnie takiej świeżości tego mango. Jest w tym dużo takiej słodyczy, takiego syropu też. Jest w tym on skąpany wręcz. Te wrażenia smakowe są w tym skąpane, ale to wyraźnie czuć też te owoce.
Nie no, ostateczny werdykt jest taki, że mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Nie, muszę go polecić na plus. Na pewno na plus, jest na pewno sympatyczne przeżycie. Nie jest jakiś złoty graal smaku, którego tutaj poszukujemy, ale idzie w bardzo dobrą stronę, idzie w tym kierunku właśnie. Idzie w tymże kierunku i za to należy pochwalić. Trochę zaczyna z nosa mi lecieć już od tej ostrości, ale jak już mówię o ostrości, to jakie ocenki? Zapach 3,5, smak 4. No tu teraz przy tym smaku miałem właśnie, tylko dodam, to miałem największe wątpliwości z porównaniu na tą czwórkę, że aż tak wysoko go oceniłem. Dlatego się zdecydowałem wziąć tą drugą łyżeczkę, bo coś teraz poszło nie tak, ale może fakt, że on stoi już troszeczkę tutaj otwarty, mógł lekko zmienić wrażenia smakowe, mam wrażenie. Ale koniec końców przy tej drugiej łyżeczce oceniam go na tą czwórkę smakowo. No i ostrość 1, 3000. Wycena SHU umowna. Ten, oczywiście nie prowadzę, tu właśnie podam tutaj przy okazji, nie będę prowadził żadnego rankingu ani nic, tylko Wam podaję tą wycenę SHU tak umownie, żeby była pod koniec działalności CHP, czyli ten, myślę, no ostatni rok w sumie to wystrzegaliśmy się podawania tego, żeby nie doprowadzać do jakichś kontrowersji albo niepotrzebnych zawirowań. No ale ja tutaj to będę testował, to po prostu będę podawał taką umowną ocenę moją. Też będę się podpierał oczywiście rankingiem, który mam tutaj zapisany i wtedy przy wydawaniu tej oceny też się nim podpierałem, pamiętam, więc oczywiście nie traktujcie tego mega poważnie, ale tak bardziej orientacyjnie. Także już ostatecznie reasumując, zapach 3,5, smak 4, ostrość 1, 3000 SHU według mnie. I ja gorąco polecam Sweet Bonnet od Chilli Mash. Oczywiście no tutaj należy dodać to, co też było zawsze wspomniane w naszych filmach. No nie jest do kupienia w Polsce, papież ostrości nam tutaj to zorganizował, ale jeśli gdzieś się na to natkniecie, to myślę, że warto się zainteresować. Jak ktoś lubi właśnie słodkość i ostrość, tak jak tutaj właśnie ja lubię, też bardzo sobie cenię takie mariaże i myślę, że tutaj to jest jak najbardziej ciekawy i godny zainteresowania przedstawiciel z tego gatunku sosów. Dobrze, słuchajcie, pierwszy film na tym kanale, mój solowy, mamy za sobą. Taka końcóweczka jeszcze tylko na sam koniec powiem. No, myślałem, że robiąc to w formie live'ów lepiej mi to będzie szło. No ci, co widzieli, to widzieli też, że no sama sytuacja też z kanałem, jaka się działa, też miała na pewno to wpływ, no ale generalnie no jednak forma live'ów totalnie się nie sprawdziła w moim wypadku. W recenzjach czuję się jeszcze mniej pewnie, że tak powiem, nagrywanych, dlatego że bardziej nie może samo prowadzenie, ale tutaj montaż tego będzie dla mnie trudny, na pewno nie będzie to wyglądać tak efektownie jak na Crazy Home Production, ale postaram się dać tutaj z siebie tyle, ile mogę na swoje możliwości. Dobrze, słuchajcie, więc nie trzymam Was już dłużej. Ja jestem Sunny Pete, jak dobrze wiecie. I widzimy się na kolejnych filmach. Może jakieś tutaj ciekawe wrażenia dla siebie znajdziecie w tej serii. Dobrze, nie przedłużam już. See ya.